Przydałoby mi się trochę jedzenia. Chodź tu, kuro.
Dobra. Grzyb stary poszedł tam rąbać drewno. Wiecie co, zniszczył nam golema i teraz się noc zrobi, więc musimy szybko tutaj stworzyć nowego. Ja powinienem mieć w domku żelazo, dlatego wy tutaj bądźcie spokojni.
Przydałoby się jeszcze trochę drewna wiśniowego. Ładne jest, takie różowiutkie, to sobie wezmę.
Ja idę. O, żelazo. Nadchodzą na nas ludzie. O, widzę, że trawki już mi się ładnie rozkwitają. Tak, mam idealne żelazo. Dobra, ty nie też masz.
Dobra, trochę chyba przesadziłem. 41 wiśniowych pni. Wracam do wioski.
Ty też mam. Patrzcie teraz. Pyk, pyk, pyk. Jest. I... O. Jej. Mamy golema. Dziękuję, Zbyszku, że jesteś z nami. Dziękuję.
Uff, dobra, jestem. No to do domku!